W chwili, kiedy nagrywamy te słowa, trwa kolejne podejście do próby puczu mającego na celu destabilizację kraju i być może obalenie obecnego rządu. Jest to moim zdaniem próba wywołana przez siły niemieckie, inspirowane z Berlina, oczywiście w porozumieniu ze strategicznym partnerem moskiewskim, bo między Niemcami a Rosją zachodzi zbieżność interesów. Obecne agentury zrozumiały, że jest to ostatnia szansa destabilizacji kraju, co wobec planów budowy Międzymorza, którą asekuruje ją Stany Zjednoczone, są ciosem dla interesów Niemiec i interesów Rosji w Polsce. Z tego względu, czepiając się pretekstu reformy sądów, skądinąd potrzebnej i koniecznej, wyprowadzają ludzi na ulicę, starają się antagonizować ludzi między sobą, no i przede wszystkim liczą za granicę na interwencję Unii Europejskiej, czyli de facto Niemiec. Mam nadzieję, że te próby spełzną na niczym, zwłaszcza że Węgry zapowiedziały wsparcie Polski, będą solidarnie stały obok polskiego rządu i próby piątej kolumny, Volksdeutschów, agentów i wszelkiego rodzaju swołoczy spełzną na niczym.
Dobra, Grzegorz, to teraz powiedz, dlaczego reforma sądownictwa w Polsce jest niezbędna?
No to jak już powiedziałem, reforma sądownicza jest rzeczą ważną, ale nie najważniejszą w tej rozgrywce. Ona służy jako pretekst, ale jeżeli już mówimy o tych sądach, no to wiemy, że sędziowie w Polsce wywodzą się z znacznej części z poprzedniego systemu. Są to bardzo często ludzie rejestrowani przez tajne służby, nieweryfikowani.
Nieweryfikowani.
I na przykład była taka akcja Temida, która miała miejsce już na początku lat 90., kiedy to środowisko sędziowskie było werbowane przez ABW. I w tej chwili nie wiemy, gdy wchodzimy na salę sądową, czy sędzia, który będzie nas sądził, czy to w sprawie rodzinnej, cywilnej, czy karnej, nie odbiera instrukcji od swojego oficera prowadzącego, a wiemy, że polskie tajne służby po 89, a nawet nie wcześniej zostały przewerbowane w znacznej części bądź to przez agenturę niemiecką, bądź to rosyjską, bądź izraelską, bądź amerykańską.
Do wywiadów obcych.
Przy tej nowej reformie tutaj to środowisko po pierwsze ono uderzy przede wszystkim w tych sędziów, prezesów sądów, którzy w tej chwili terroryzują swoje środowisko sędziowskie, wywierają wpływ na młodszych.
No podwładnych.
Tutaj ten czynnik odpadnie. Druga pozytywna sprawa w tej reformie to jest to, że sędziowie będą losowani. To znaczy nie będą nie będzie wiadomo z góry, kto będzie sprawę prowadził, a więc tutaj zachodzi też taka trudność uzgadniania tych wyroków, bo często też jest coś takiego, że jest porozumienie pomiędzy środowiskiem adwokackim i sędziowskim. Adwokaci są po prostu zainteresowani, często zblatowani z sędziami i ustawiają te sprawy, na przykład procesy cywilne ciągną latami po to, żeby adwokat mógł zarobić i sędzia mógł zarobić.
Zblatowani.
I w tym momencie, kiedy będzie to losowanie, to jest właśnie najistotniejsza i najpozytywniejsza część w tej reformie sądowej, no to będzie to utrudnione. No mam też nadzieję, że prezydent Duda podpisze w najbliższych dniach tą reformę. Mimo że, jak się dowiadujemy, były na niego wywierane naciski ze strony właśnie Angeli Merkel, która przeprowadziła z nim parę dni temu godzinną rozmowę telefoniczną i w wyniku tej rozmowy on zapowiedział weto wobec ustaw. Teraz się z tego, jak wydaje się, wycofuje. Być może była to też i ustawka taka zrobiona pomiędzy naczelnikiem państwa, panem Kaczyńskim, a prezydentem, żeby osłabić tą siłę tych protestów. No zobaczymy. W ciągu najbliższych dni zobaczymy, co z tego wyniknie.
Ale ja tak bardziej sprawę podrążę, bo Michalkiewicz w swoim artykule ostatnim pisał, że prawdopodobnie Duda mógł być przez Angelę Merkel czymś szantażowany. Puścił
No tak, no oczywiście, no tak, takie domysły się pojawiają, bo
taką plotkę, czy domysł taki. Co o tym sądzisz?
musimy się zastanowić, jakimi aktywami dysponują w Polsce Niemcy. Więc oni mają po pierwsze agenturę przejętą od Stasi, mają też teczki, możliwość szantażowania pewnych osób, mają wpływy biznesowe, bo chcąc nie chcemy czy nie chcemy, Niemcy są naszym największym partnerem gospodarczym i mogą też poprzez gospodarkę, poprzez groźbę wstrzymania i pewnych inwestycji wpływać na politykę polską i to robią. Mają rozbudowane koncerny prasowe, które wcześniej przejęły. Są to i media elektroniczne, i Papierowka chodzi opiniotwórcze.
Opiniotwórcze.
Następnym aktywem, który Niemcy rozporządzają, no to są właśnie ci przewerbowani agenci, którzy do nich przeszli. No i mogą też liczyć na współpracę środowisk związanych z Moskwą, bo jak wiemy, Niemcy i Rosja grają razem na wyparcie wpływów amerykańskich z kontynentu, a ten projekt Międzymorza, który się zarysowuje, no jest wymierzony w interesy niemieckie i rosyjskie jednocześnie, a jednocześnie dające Polsce wielkie szanse na rozwój. No choćby wspomnę o projekcie budowy węzła lotnisk w okolicach Łodzi, które mogą docelowo być największym w Europie portem lotniczym cargo i pasażerskim, które mogą przejąć rolę portu lotniczego we Frankfurcie, który w tej chwili jest największym takim centrum. No i jest to dla interesów Niemiec wielka, wielka porażka, gdyby to wyszło. Drugi projekt, no to budowa linii
Gazociągu.
gazociągu, ale też myślę o tej linii Via Baltica, czyli korytarza transportowego biegnącego od Kłajpedy do Grecji, który tutaj przez województwo lubelskie między innymi będzie przechodzić. To będzie taka kość pacierzowa tego Międzymorza, który budujemy, czy też raczej staramy się budować. No i to też godzi bardzo w interesy Moskwy i Berlina. Więc oni będą się starali to torpedować wszelkimi sposobami. Trzecia sprawa, która obecny rząd stara się przeprowadzić, to jest budowa we współpracy z Chinami jedwabnego szlaku, który będzie przechodził przez Polskę i tutaj będzie centrum dystrybucyjne tego, zakończenie tego jedwabnego szlaku.
To taka będzie rozdzielnia.
Stąd będą rozdzielnia, montownie i tak dalej. Więc to też godzi w interesy Niemiec, a jednocześnie paraliżuje Moskwę, bo trudno sobie wyobrazić, żeby budowa tej trasy jedwabnego szlaku, która będzie siłą rzeczy musiała przechodzić przez terytoria rosyjskie, no, została w całości powierzona Rosji. No, to wiadomo, że kuratelę nad tą linią będą musiały sprawować Chiny, które i tak już w tej chwili właściwie Rosję dominują. No, jest kwestią no, może dziesięcioleci, kiedy rola Rosji spadnie już zupełnie do do poziomu dawnego Wielkiego Księstwa Moskiewskiego i wtedy no, ten problem będziemy mieli od spodu rozwiązany, nastąpi implozja tego już zardzewiałego mocarstwa gnijącego.
Nastąpi implozja.
I to wszystko no, dla naszych wrogów ze wschodu i z zachodu jest niebezpieczne, dlatego oni będą starali się wszelkimi sposobami do tego nie dopuścić.
Nie dopuści do tego.
I to, co w tej chwili obserwujemy, te próby rebelii są elementem tej gry strategicznej.
To są kombinacje operacyjne niemieckiej służby bezpieczeństwa.
Tak, niemieckiej i rosyjskiej.
Czy głównie niemieckiej.
Niemieckiej i rosyjskiej. No oczywiście nie zapominajmy o roli Żydów, którzy też tutaj prawdopodobnie będą chcieli swoją pieczeń upiec. Bo jest takim stereotypem, że żydostwo wspiera Amerykę. To jest prawda, ale nie do końca, bo żydostwo ma interesy międzynarodowe, zarówno w Ameryce, jak i w Niemczech, jak i w Rosji, jak i w Polsce. I na pewno wpływy żydowskie będą tutaj takim czynnikiem bardzo dużo ważącym, czyli istotne jest, czy uda się obecnemu rządowi właśnie przekonać decydentów żydowskich do przynajmniej neutralności w tym sporze. No bo jak wiemy, Żydzi będą licytować, poprą tych, którzy dadzą im więcej, którzy więcej im obiecają. Wiadomo, że współpracują z Niemcami, Niemcy wspólną tą politykę historyczną prowadzą. Chodzi o to, żeby przedstawiać Polskę jako sprawcę Holokaustu i tak dalej.
Jak najgorzej.
No, że chodzi o wyłudzenie, wiadomo, haraczu w wysokości 65 miliardów dla części tych środowisk żydowskich, bo to wiadomo, że to do tego żądania żydowskie się nie ograniczą do 65 miliardów, bo to 65 miliardów to moglibyśmy im tam ostatecznie zapłacić, jakby <laughs> morda zamknęli.
Nie, ani grosza, ani grosza.
No ale ja żartuję oczywiście, ale gdyby tak, no z Żydami nie ma w zasadzie układów, to jest z nimi tylko jest walka i gra interesów.
Ani grosza. Tak jest.
No ale zostawmy na razie na boku te dywagacje. W tej chwili chciałbym zaapelować do wszystkich osób, które mnie słuchają, przede wszystkim do osób z dawnej opozycji, z którymi miałem zaszczyt działać w okresie komunizmu, w okresie siedzieć w stanie wojennym, do czynnego zaangażowania się w obronie obecnego rządu, wyjaśniania swoim znajomym, o co chodzi.
Siedzieć.
A gdy przyjdzie taka potrzeba, no to myślę, że staniemy jak zawsze, rozprawimy Poradzimy sobie z tą piątą kolumną, która dzisiaj rozrabia na ulicach. Mam nadzieję, że się opamiętają, że nie trzeba będzie tego. W każdym razie
Która piątą kolumną, która śmie się podszywać pod
pod te dawne wartości. No, wyciągają takich bolków, agenturę bolkowską, palą świeczki, śpiewają pieśni.
dawnych weteranów Solidarności, bo to jest bezczelność. Palą świeczki pod pomnikami.
No jest to ohydne, obrzydliwe, wstrętne i godne pogardy.
Tak jest.
Mam nadzieję, że poradzimy sobie z tą piątą kolumną, z Volksdeutschami i liczcie się z tym w każdym razie, że gdy przyjdzie potrzeba, to staniemy we właściwym miejscu i damy odpór. Dziękuję bardzo.
Dzięki.